Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?
Ojcze z niebios, Boże Panie, tu na ziemię ześlij nam Twoje święte zmiłowanie, tu na ziemię ześlij nam.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
Najmilsi, w czwartą niedzielę wielkanocną w naszej wspólnocie parafialnej pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela w Mińsku Mazowieckim rozpoczynamy uroczystość poświęcenia sztandaru Mińskiego Oddziału Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. Upłynęło wiele lat od powstania Związków Zawodowych Solidarność i nieustannie mamy w pamięci te wielkie i ważne wydarzenia, które działy się i dzieją w ojczyźnie naszej za przyczyną i pod sztandarami Solidarności. Cieszymy się, że po upływie tylu lat Miński oddział, który do tej pory nie posiadał sztandaru, dzisiaj święci ten sztandar. Witam rodzinę pana doktora medycyny Zbigniewa Szubińskiego, szefa podziemnej Solidarności w Mińsku Mazowieckim, ojca chrzestnego sztandaru. Ze względu na stan jego zdrowia, w jego zastępstwie honory ojca chrzestnego pełnić będzie jego córka, pani Joanna Piszczej-Szubińska. Zło dobrem zwyciężaj. I na tym sztandarze wizerunek błogosławionego księdza Jerzego jest jakimś wielkim wezwaniem dla wszystkich, których reprezentuje ten sztandar. To zawołanie kapelana Solidarności zło dobrem zwyciężaj Nic nie straciło ze swojej aktualności. Rozpoczynamy obrzęd poświęcenia z radością i dumą, dostojnie śpiewając hymn państwowy do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Módlmy się, Boże, który dajesz początek wszelkim wspólnotom, pobłogosław ten sztandar należący do oddziału Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność w Mińsku Mazowieckim. Spraw, aby wszyscy, których ten znak jednoczy, stali się wspólnotą pokoju i stałej gotowości do niesienia pomocy innym. Za przyczyną błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki udziel pomocy wszystkim, którzy Cię wzywają, i zachowaj ich od wszelkich niebezpieczeństw. Prosimy Cię o to przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Zaśpiewamy Boże coś Polskę.
Boże, coś Polskę przez liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłania
Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Proszę poczet sztandarowy Oddziału Solidarności Mińsk Mazowiecki o zajęcie miejsca w prezbiterium i o zaprezentowanie sztandaru przed chwilą poświęconego. Teraz następuje uczczenie sztandaru. Bardzo serdecznie proszę Matkę Chrzestną w imieniu Ojca Chrzestnego, córkę pana Zbigniewa Szubińskiego, panią Joannę Piszczek-Szubińską o podejście do uczczenia sztandaru. Pana Andrzeja Kropiwnickiego, przewodniczącego regionu Mazowsze Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. Bardzo serdecznie proszę pana Grzegorza Sadzika, przewodniczącego oddziału Solidarności Mińsku Mazowieckim.
W imieniu mojego taty, Zbigniewa Szubińskiego, chciałabym podziękować działaczom Solidarności w Mińsku Mazowieckim za to ogromne wyróżnienie. Niestety sędziwy wiek i stan zdrowia nie pozwala tacie uczestniczyć w tej uroczystości. Gdyby mógł tu z nami dziś być, jestem pewna, że czułby się zaszczycony i bardzo szczęśliwy. Również ja, jako przedstawicielka mojego pokolenia, jestem Państwu wdzięczna za Waszą odwagę i determinację w walkę z ustrojem komunistycznym. Dzięki temu ja i moje dzieci możemy żyć w lepszej Polsce.
Jako osoba wierząca dziękuję też Bogu, że dał wam błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszkę i papieża świętego Jana Pawła II, którzy wspierali was w tej walce. Dziękuję mu również za to, że postawił na drodze życiowej mojego taty, księdza Sylwestra Zycha, który był dla niego wsparciem duchowym podczas pobytu w więzieniu w stanie wojennym. Wiemy jednak, że kraj, w którym żyjemy, nie do końca jest takim, jaki sobie wymarzyliście. Wasza, a teraz także i nasza walka jeszcze się nie skończyła. Z jednej strony zło nie zniknęło, tylko zmieniło barwy. Z drugiej zaś strony starzy przyjaciele okazali się zdrajcami. Ich formą obrony jest atak. Stąd mogli Państwo przeczytać lub usłyszeć nieprawdziwe i krzywdzące informacje na temat mojego taty. Korzystając z możliwości stanięcia przed jego dawnymi kolegami i koleżankami związkowymi, chciałabym oświadczyć, że wśród dokumentów przekazanych mojemu tacie przez IPN nie ma żadnego, który potwierdzałby nawiązanie przez niego współpracy ze Służbą Bezpieczeństwa PRL. Znajdują się natomiast liczne doniesienia na niego różnych tajnych współpracowników. Ludziom tym zło wyrządzone naszej rodzinie wybaczamy, ponieważ przyświeca nam dewiza błogosławionego księdza Jerzego, będąca cytatem z listu świętego Pawła do Rzymian: nie dawaj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwycięży. Ponadto w homilii wygłoszonej 31 października 1982 roku błogosławiony ksiądz Popiełuszko powiedział: aby pozostać człowiekiem wolnym duchowo, trzeba żyć w prawdzie.
Ognie wdzięczności niech płoną jak znicze. Pamięć ojczyzny niechaj hołd oddaje. Tobie, kapłanie, że miałeś odwagę zło dobrem zwyciężać.
Naród ci dziękuję.
Dziękuję.
W konfesjonałach studziłeś pożary i rozpalałeś serca przygaszone. Tym, co zbłądzili, podawałeś rękę. Pomogłeś wstać, powrócić na drogę. Wznieciłeś światło na grobie ojczyzny. Wiarą w człowieka posiadłeś nadzieję. Jeżeli ludzie solidarni będą, zdobędą wolność, bo do niej dojrzeją.
Ja myślę, Grzegorz, że zanim podziękujemy innym ludziom, to trzeba podziękować tym dwóm wspaniałym katechetom, którzy dzisiaj i Słowo Boże, i oprawę piękną zrobili. Podziękujmy im serdecznie. Dużych łask Bożych.
Proszę Państwa, to są nasze dwa piękne podziękowania dla przyjaciół Solidarności. To są dwaj proboszczowie, którzy są przyjaciółmi Solidarności z nami od dawna. Przepraszam, tak.
Biblia ilustrowana dla dzieci. Dacie radę.
Jeszcze Andrzej.
Podziękowanie w imieniu NSZZ Solidarność Region Mazowsze składamy serdeczne podziękowania panu doktorowi nauk medycznych Zbigniewowi Szubińskiemu, ojcu chrzestnemu sztandaru NSZZ Solidarność, oddział Mińsk Mazowiecki, z przyjemnością na pani ręce.
Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Solidarność, Oddział Biała Podlaska pragnie podziękować z okazji udziału we mszy świętej za Ojczyznę i poświęcenia sztandaru dla Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność Region Mazowsze, Oddział Mińsk Mazowiecki. Zdjęcie i podpisy Rady Oddziału i kapelana Stanisława Chodźki, który poświęcił ten sztandar. To jest taka pamiątka.
Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie, ofiara spełniona.
Bogu niech będą dzięki. Błogosław słowa Pani, błogosław wszelki stan. My chcemy Boga, my oddani, On naszym królem, On nasz Pan. My chcemy Boga, my oddani, On naszym królem, On nasz Pan.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, odczytam tekst jeden całkowity, a potem będziemy prosili, bo wszyscy otrzymują takie same podziękowania. Podziękowanie w imieniu NSZZ Solidarność Region Mazowsze. Składamy serdeczne podziękowania dla pana Tadeusza Błaszczaka za wsparcie w ufundowaniu sztandaru dla oddziału NSZZ Solidarność w Mińsku Mazowieckim. Sztandar to szczególny znak, to zaszczyt, honor i duma. Pragniemy, aby był dla naszej społeczności symbolem poszanowania tradycji i historii, a także przypominał o obowiązku dbania o wspólne dobro i zachowaniu najwyższych wartości w codziennym życiu. Dziękując wszystkim, którzy pomogli nam w realizacji tego zamierzenia, którzy starają się te wartości rozpowszechniać w społeczeństwie, życzymy wielu sukcesów i powodzenia w realizacji życiowych zamierzeń. Podpisali przewodniczący NSZZ Solidarność Oddziału Mińsk Mazowiecki Grzegorz Padzik i przewodniczący NSZZ Solidarność Region Mazowsze Andrzej Kropiwnicki. Pani Grażyna Borowiec.
Jeden z lepszych dyrektorów na Mazowszu. Trzecie miejsce na 33 powiaty, tak? Dobrze mówię.
Pani Maria Chłopik. Pan Dariusz Gąsiora.
Gąsior.
Gąsior. A, bo to dla pana Dariusza Gąsiora.
To on zakładał Solidarność przed tym Sejmem.
Pan Hieronim Gryza.
Gryz, tak.
Gryz.
To jest ta prawidłowa współpraca Solidarności z OPZZ-em. Panu dziękuję Ci bardzo. Pan burmistrz.
Pan Zbigniew Grzesiak. Pan burmistrz jest? Jest burmistrz? Pan Michał Halbtuch. Leon Jurek. Mówię mój kolega, bo razem studiowaliśmy. Pani Wiesława Kamińska. Pan Andrzej Kojro.
Cześć, Andrzeju.
Życzę, chciałem tylko dwa słowa, żeby ten sztandar nigdy do muzeum nie trafił, Grzegorzu, żeby zawsze żył, bo może wielu chciałoby.
O, na końcu.
Może wielu by chciało.
Pan Ryszard Komoda. Pani Joanna Kowalska.
Mało, że w niedzielę. Pan Grzegorz Zieliński.
Pan wójt Sienicy, Grzesiu, dziękuję.
Pan Marek Nowicki. Pan Artur Peżanowski. Antoni Janusz Piechowski.
Przyjdzie, przyjdzie. Imieniny. Ja też ci dziękuję. Kolejny.
Pani Ewa Piotrkowicz.
Pracy. Dziękuję ci za te datki na
Pan Krzysztof Płochocki. To ten, co chce likwidować szpital.
ten szpital, tak? O! Wiedziałem! Wiedziałem! A co? Co wykorzystam? Zadzwonił do prezesa Kaczyńskiego, nie będzie prywatyzacji.
Nie, nie, ja mam nadzieję, że damy radę i nie zlikwidujemy.
No to jasne. No. Nie będzie, no. Był telefon, zaczytaj.
Na pewno szpital będzie, także.
Pan Tomasz Jacek Płochocki.
O Marszu. Dziękuję ci, dyrektorze, tu jesteśmy w szkole. Oby tak wszyscy byli.
Jestem gospodarzem, witam
Pan Sylwester Podniesiński. Pan Mirosław Samociuk.
Dziękuję ci. Proszę.
Pan Michał Buras. Pan Lech Sędek.
Kolesiu, przepraszam. Stasinowskiego.
Pani Krystyna i Marek Stasinowscy. Pan Paweł Szpecnar.
Szpetny.
Pani Teresa Szymkiewicz. Pan Robert Ślusarczyk. Pan Antoni Jan Tarczyński.
Daj tu jeszcze. Dawaj. Dziękuję.
Pan Ignacy Wieczorek. Teraz jest pan Adam Więckowski. Pan Janusz Wróblewski.
Działacz Solidarności, działacz. Wejdziesz, nie? Zobacz, to jest ty. Co za dziecko?
Pan Grzegorz Wyszogradzki.
Wyszogrodzki jest. Jest tradycja, tak?
Pani Cecylia Zagórska. Pan Andrzej Krasowski. Pan Bernard Krekor.
Krekora.
A.
Pana Krekora.
Krekory będzie dobrze. Dobra oznaka, tak? Pan Stanisław Lepiarski.
No.
Pan Marian Makowski.
Dziękuję.
Pani Barbara Mądra.
Pan Stanisław Mejszutowicz.
Dziękuję szefowi
W imieniu NSZZ Solidarność, bo to nowa treść będzie, regionu Mazowsze składamy podziękowania pani Monice Małgorzacie Skrzyńskiej za wieloletnią pracę na rzecz NSZZ Solidarność oraz wkład w realizację wspólnych przedsięwzięć. Życzymy zdrowia, osobistego szczęścia oraz satysfakcji z działalności na rzecz innych osób. Małgorzata. Pan Wacław Żelazo. Panu Mateuszowi Kieszkowskiemu za to, że się dużo przy tym wszystkim narobił.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV.